Tania ekipa jest tania tylko na początku. Jeżeli to będzie, to będzie tylko łatwiej, Wam dostarczy zdecydowanie mniej stresu. Jest to niezwykle istotny dokument, jeżeli planujecie budowę domu. Cześć, jesteście na kanale Misja Domy. Ja na starcie zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jak zacząć budowę swojego domu. Tak? Czyli krok po kroku opowiem o tym, co trzeba przemyśleć, co trzeba załatwić, na tyle, ile będę potrafił, jak to zrobić, żeby budowa domu poszła Wam sprawnie i przyjemnie. Na początek, jeżeli chcecie mówić w ogóle o budowie domu, to musimy mieć, gdzie ten dom zbudować. Gdzie go zbudujemy? No oczywiście na działce. Działkę możecie już mieć, bądź nie wiem, kupić ją, czy dostać ją w darowiźnie, dostać ją w spadku, czy też dopiero jej poszukiwać. Niezależnie od przypadku, ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, czy działka ma warunki zabudowy, czy jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Tak? Jeżeli nie mamy tej informacji, sprawdźmy to w urzędzie gminy. Warunki zabudowy i miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego określa, co może powstać na tej działce. Czy to może być dom, czy na przykład sklep. Czy dom może mieć 10 metrów, czy 5, czy dach może być płaski, czy musi być, nie wiem, dwuspadowy. Czy dom może być wielorodzinny, czy musi być jednorodzinny, jakie na przykład musi być zagęszczenie domów na danej działce i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym jest to niezwykle istotny dokument, jeżeli planujecie budowę domu. Również miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego określa dokładnie to samo, ale nie dla jednej konkretnej działki, a dla całego obszaru, czyli wiemy, że na przykład tu mają powstać domy, ale tu jest przewidziane miejsce na plac zabaw, czy miejsce na szkołę, czy miejsce na sklep i tak dalej. Warto to przeanalizować. Nie stresujcie się, jeżeli macie działkę rolną i zastanawiacie się, czy to jest problem. Jeżeli są wydane na nią warunki zabudowy, bądź jeżeli warunki zabudowy na nią mogą być wydane, bo tak dowiedzieliście się w urzędzie gminy, to nie ma żadnego problemu, możecie domek wybudować. Kolejną istotną sprawą, jeżeli chodzi o działki, jest jej księga wieczysta. Sprawdźcie księgę wieczystą, czy nie ma tam na przykład służebności przejazdowej. Co to oznacza? No to, że na przykład sąsiad może sobie przez waszą działkę przejeżdżać. No i to nie zawsze jest dobre rozwiązanie, jeżeli planujecie zbudować tam dom i na przykład całą działkę ogrodzić. Prawnie nie możecie tego zrobić, tylko musicie taką służebność utrzymać, czyli ten sąsiad dalej może przejeżdżać, więc zawsze dobrze to sprawdzić, przeglądnąć, czego to dotyczy. Czy nie ma tam na przykład jakiejś hipoteki, to znaczy, czy nie jest działka zastawiona, nie wiem, jakimś kredytem czy czymkolwiek innym. Także sprawdzenie księgi wieczystej będzie istotne przy wyborze działki czy przy przygotowaniu działki pod budowę domu.
Kolejnym istotnym elementem jest to, co dzieje się pod spodem, czyli to, czego nie widać. Mianowicie dobrze jest zawsze, ja zawsze rekomenduję i polecam zrobić badania gruntu. Jak to się odbywa? Otóż przyjeżdża geolog i taką specjalną maszyną robi odwiert na kilka, kilkanaście metrów, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. Robi tych odwiertów kilka, też w zależności od tego, jak duży jest dom. I od razu widzi, a po kilku dniach robi całe opracowanie, z czego składa się struktura gleby poniżej tego, co widzimy, czyli poniżej tej trawy czy krzaków. I to jest bardzo istotne, dlatego że jeżeli grunty są na przykład słabonośne, czyli są jakieś torfy, muły, no to już trzeba ten fundament zbudować inaczej, na przykład szerzej, głębiej. Nie daj Boże, trzeba byłoby tą działkę palować, tak? W związku z tym my już na tym etapie wiemy, czy ta inwestycja będzie opłacalna, no bo zwróćmy uwagę, że jeżeli działkę na przykład trzeba byłoby palować, to jest bardzo kosztowne rozwiązanie, to taniej będzie kupić działkę taką samą gdzieś indziej i po prostu zbudować swój dom w innym miejscu. Także te badania nie są stosunkowo drogie. Myślę, że dosyć istotnym elementem jeszcze przy działce jest dostęp do drogi. Czyli mówiliśmy o tym, czy na działce jest służebność, ale teraz musicie się zastanowić, czy wy macie dostęp do drogi publicznej, czy bezpośredni, czy też przez sąsiada. Jeżeli przez sąsiada, to czy na jego działce jest taka służebność, żeby się nie okazało, że zbudujecie dom, a nie będziecie mogli z tego domu wyjechać. Oczywiście to są jakieś skrajne przypadki, więc raczej się nie zdarzają, ale to też zawsze, zawsze warto sprawdzić. Jeżeli wasz wyjazd z działki na przykład jest ograniczony rowem, to również w Urzędzie Gminy dostaniecie takie warunki, jak ten wjazd na drogę publiczną ma być zbudowany, ile ma mieć metrów i tak dalej. Czy ma mieć przepustowość odpowiednią, to wszystko będzie tam określone. Jeżeli mamy już działkę, to teraz kolejnym bardzo istotnym elementem jest projekt. I teraz jak wybrać ten projekt? Oczywiście wchodzicie sobie na internet, na przeróżne strony, tych projektów jest całe mnóstwo. Jeżeli nie znajdziecie wymarzonego, to oczywiście możecie zlecić ten projekt indywidualny, żeby architekt dla Was zaprojektował Wasz dom. Szczerze mówiąc, nie rekomenduję specjalnie tego rozwiązania, dlatego że ono jest droższe, bardziej czasochłonne, a naprawdę wybór projektów gotowych jest na tyle duży, że w większości przypadków da się coś znaleźć, no chyba że Wasz dom ma być naprawdę ogromny, wyjątkowy i dość specyficzny, bo taki akurat sobie wymarzyliście, no to wtedy jasna sprawa i korzystajcie z projektów przygotowanych specjalnie dla Was, bądź jeżeli szykujecie jakąś większą inwestycję, na przykład deweloperską i no, tam już każdy metr, każde Każdy metr zagospodarowania, czy działki, czy domu, czy lokalu, no ma istotne znaczenie i taki indywidualny projekt pewnie dużo lepiej się sprawdzi. Natomiast w takim standardowym przypadku szukacie sobie projektów na różnych dostępnych stronach internetowych. Co ciekawe, możecie do tych firm napisać, otrzymacie bardzo często darmowy, czasami też jak za niewielką opłatą katalog, wtedy łatwiej jest sobie pooglądać, ale sam wybór taki wizualny projektu to jedno, a całkiem inną rzeczą będą koszty i też takie udogodnienia w życiu codziennym. I teraz tak, patrzcie sobie na kosztorysy, jakie mają projekty i raczej patrzcie na tą górną cenę. Te kosztorysy względnie się sprawdzają, czyli powinniście się zmieścić, chociaż no, to też zależy, czy dom będziecie budować 5 lat, czy półtorej roku, no bo to jednak ten horyzont czasowy ma ogromne znaczenie w skoku cen. Natomiast patrzcie raczej na te wyższe kwoty. Lepiej się będzie pozytywnie zaskoczyć, niż później przykro rozczarować. Także ja rekomenduję raczej ten sposób postrzegania. I zwróćcie uwagę, nawet bez specjalnej wyceny u firmy budowlanej, wybierzcie sobie 2-3 projekty i zwróćcie uwagę, jak różnią się ceny. Okazuje się, że projekty, które podobają Wam się mniej więcej tak samo, mają bardzo podobny metraż, mogą mieć, nie wiem, 20-30% różnicy w cenie. I to już jest istotna informacja, że dany dom będzie tańszy od innego. Z czego to wynika? Z bardzo wielu rzeczy. Prosta sprawa, dach. Najtańszy będzie dach dwuspadowy, taki zwyczajny. Dużo droższe już będą dachy wielospadowe z przeróżnymi załamaniami, wykuszami, tego typu elementami dekoracyjnymi. To już będzie podnosiło cenę domu. Mur, czy prosty sześcian, czy też jakieś tam przeróżne dodatkowe ścianki i ta bryła będzie zdecydowanie bardziej skomplikowana. To podnosi cenę. Także zwracajcie na to uwagę, no bo lepiej już na starcie wybrać ten trochę tańszy dom, ale który podoba Wam się dokładnie tak samo, niż specjalnie przepłacać. To jest dosyć istotne. Ale najważniejsze jest to, że jeżeli będziecie mieli już ten projekt wybrany, to zanim go kupicie, to odwiedźcie koniecznie architekta lokalnego. Architekt lokalny powie Wam, żebyście zamówili od geodety mapę do celów projektowych. To jest taka mapka, przyjeżdża geodeta, on określa dokładnie wysokości gruntu, wymiary, działeczki i tak dalej i w specjalnym formacie daje ją do architekta. Architekt wtedy domek, który Wy sobie wybierzecie, będzie w stanie nanieść na tą mapkę i to jest o tyle istotne, że on sprawdzi, czy ten dom się w ogóle tam zmieści. Sprawdzi sobie nie tylko wizualnie na mapce, ale też sprawdzając warunki zabudowy czy miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego i zgodnie z ich wytycznymi sprawdzi, czy ten dom rzeczywiście możecie zbudować, bo jak sobie wybierzecie dom z płaskim dachem, a miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego mówi, że dachy wszystkie muszą być, nie wiem, dwu-, czterospadowe i tak dalej, to niestety takiego domu nie będziecie mogli tam zbudować. Nie dostaniecie na niego pozwolenia na budowę.
I zanim wydacie jakiekolwiek pieniądze, to dobrze jest to tam sprawdzić. I co ciekawe, zazwyczaj u takiego architekta lokalnego możecie ten projekt, który wybraliście sobie w internecie, po prostu kupić. Wtedy dostaniecie zniżkę na jakieś inne usługi. No i przy okazji ten projekt architekt weźmie, naniesie na mapę do celów projektowych, pomoże Wam z wszystkimi innymi formalnościami, które będą Wam potrzebne do złożenia dokumentów na pozwolenie na budowę, ale o tym powiem za momencik. Co jest jeszcze istotne pod kątem projektu? To, że na tym etapie u architekta lokalnego możecie się zastanowić nad pewnymi zmianami. One są jeszcze możliwe, czyli możecie sobie zmienić trochę układ w środku, przenieść gdzieś łazienkę, kuchnię. Możecie jakąś ściankę działową postawić w innym miejscu albo zlikwidować. Możecie poszerzyć okno albo możecie je zmniejszyć, tak? Dlaczego to jest też istotne? Dam Wam przykład. Ja w swoim domu miałem drzwi w projekcie takie niestandardowe, bardzo wysokie i niezbyt szerokie. Pomijam fakt, że one nie byłyby zbyt praktyczne w takim codziennym stosowaniu, ale byłyby 3-4-krotnie droższe, bo musiałbym je wykonywać na specjalne zamówienie. Dlatego warto jest na przykład firmę z oknami, z drzwiami zewnętrznymi, z bramą garażową odwiedzić już na etapie wyboru projektu, czy znaczy może wyboru projektu to jest zły pomysł, jak już kupimy projekt, ale jeszcze nie zaczęliśmy budowy, po to, żebyśmy wycenili sobie okna, tak? Jeżeli się okaże, że ten budżet, który my zakładaliśmy od początku, jest zdecydowanie za niski, to może warto byłoby te okna zmniejszyć, jakoś je zmienić. I zawsze mi osobiście na przykład pani, którą serdecznie pozdrawiam, z firmy od stolarki okiennej, bardzo dobrze doradziła, że na przykład tutaj można okno zrobić większe, tu trochę inne, tu drzwi, tak jak wspominałem wcześniej, wymiar bardziej standardowy, bramę garażową można trochę poszerzyć. Także na tym etapie jeszcze możecie to wszystko zrobić. Możecie na przykład, jeżeli nie chcecie, zlikwidować kominek. Ja tak zrobiłem i zaoszczędzić sporo kosztów, bo kominek raz, że wkład kominowy, dodatkowy komin, który musicie postawić, no to kosztuje pewne środki. Jeżeli na przykład planujecie pompę ciepła, a w projekcie był na przykład instalacja gazowa, to ten architekt lokalny też jest w stanie Wam zlikwidować ten komin przeznaczony do ogrzewania gazowego. Kolejnym istotnym elementem na przykład w projekcie jest wysokość domu. Ja dla przykładu podniosłem swój dom o około 30 cm, dlatego że okazało się, że mam domek z płaskim dachem i nie będę miał gdzie poprowadzić rekuperacji strychem, ponieważ takiego nie mam. W związku z tym musiałem rury do rekuperacji rozprowadzić pod sufitem, a żebym nie widział tych rur na co dzień, jak w tym domu mieszkam, to dobrze byłoby je zabudować podwieszanym sufitem, a to obniża nam już wysokość pomieszczenia. Także to, że podniosłem wysokość domu już na etapie konsultacji architekta lokalnego, to zdecydowanie później ułatwiło mi budowę, wykończenie, a dzisiaj komfort korzystania, użytkowania z domu. Także to też dosyć ciekawa i fajna rzecz.
Ale okej, jesteśmy u architekta lokalnego, mamy wybrany projekt, ten projekt jest sprawdzony i rzeczywiście możemy na naszej działce go zbudować. Zamówiliśmy mapę do celów projektowych u geodety. Architekt lokalny podpowiedział nam, gdzie załatwić dokumenty odnośnie przyłączy, czyli jakie będą warunki przyłączenia, czy prądu, czy gazu, jeżeli przewidujemy ogrzewanie gazowe, czy wody, ewentualnie kanalizacji, czy nie kanalizacji, bo musimy mieć na przykład szambo, czy przydomową oczyszczalnię ścieków. W związku z tym architekt lokalny w tym wszystkim nam pomoże, zbierze komplet dokumentów i złoży do starostwa w celu uzyskania pozwolenia na budowę. W międzyczasie czekamy na pozwolenie na budowę i co robimy? Oczywiście szukamy już pewnych elementów wykończenia, ale do tego jest jeszcze trochę daleka droga, także warto byłoby znaleźć ekipę budowlaną, no bo ktoś ten dom musi nam wybudować. Co istotne, jak będziecie szukać ekipy budowlanej, to skłaniajcie się ku tych droższych, nie ku tych tańszych. To jest taka moja osobista porada. Ekipy budowlane, które składają się tak z głównego majstra i trzech pomocników, bardzo często one w praktyce, nie chciałbym kogokolwiek obrazić, więc jeżeli są takie solidne ekipy, to bardzo serdecznie je pozdrawiam, natomiast bardzo często się zdarza, że to są ekipy mało solidne. Z czego to wynika? Otóż przy wycenie domu wycenią ten dom najtaniej, ale tak, nie policzą koparki, no bo jej nie mają. A okazuje się, że jest potrzebny agregat prądotwórczy, okazuje się, że jest potrzebny, a miało go nie być. Okazuje się, że nie przewidzieli sobie trzech innych kosztów i również muszą to na koniec doliczyć. Także okazuje się na przykład, że wzięli sobie trzy budowy w tym samym czasie i bardzo wolno idzie im budowa Twojego domu. Nie chcą zazwyczaj podpisywać umów, no bo oczywiście rozliczenie gotówkowe. No i w umowach często są jakieś kary umowne, terminy, a to nie do końca na tym takim mniejszym firmom zależy. Polecam zdecydowanie firmy większe, ponieważ one mają większe doświadczenie, zależy im na tym, żeby dom wybudować szybko. Jest podpisana umowa, wiemy, za co płacimy, wiemy, kiedy płacimy, mamy ustalone jakieś transze, mamy jakąś gwarancję, wiemy, z kim się rozliczać. Zdecydowanie ta budowa przebiegnie Wam sprawniej. Wiem, co mówię, bo przerobiłem setki budów, rozmów z ludźmi, czy jako ekspert finansowy, czy teraz przy wsparciu całego procesu inwestycyjnego i wiem, o czym mówię. Tania ekipa jest tania tylko na początku. Bardzo istotną rzeczą przy ekipie budowlanej są opinie. Po prostu posłuchajcie opinii ludzi. Jeżeli wiecie, że dana firma zbudowała komuś dom, to spróbujcie z nią porozmawiać, czy były jakieś problemy, czy nie. Przede wszystkim ważna, istotna sprawa. Umowa. Z firmą budowlaną podpisujcie umowy. W tych umowach zawrzyjcie kary umowne. Oczywiście nie da się przewidzieć, czy dom zacznie być budowany 11 kwietnia czy 15 maja, ponieważ pogoda płata figle i jest wiele innych czynników. Natomiast jakieś widełki, że na przykład dom, budowa rozpocznie się do końca lipca, któregoś roku możecie jak najbardziej ustalić. Nie ma z tym większego problemu. W związku z tym bardzo Was do tego zachęcam. Tym bardziej przy szalejących cenach materiałów i przy różnych innych kosztów. Wy musicie wiedzieć, na czym stoicie, ile za co płacicie, komu, w jakim tych terminach, po jakim etapie i tak dalej. Bardzo zachęcam do tego i pamiętajcie o tym. Jeżeli mamy już pozwolenie na budowę, mamy ekipę, która zbuduje nam dom, to dosyć istotną kwestią jest jeszcze to, abyśmy mieli za co ten dom zbudować. Każdy ma inny pomysł, jak sfinansować swoją własną budowę. Bardzo często zdarza się tak, że mamy działkę, chcemy sobie z własnych oszczędności wybudować, nie wiem, fundamenty, czy postawić ściany i dach, a resztę wykończeniem wziąć kredyt. Zdarza się, że na przykład bierzemy kredyt na taki stan surowy, otwarty czy zamknięty, a resztę wykończenie sfinansujemy ze sprzedaży mieszkania, w którym właśnie mieszkamy. Niezależnie od tego, jaki jest Wasz plan, już na tym etapie dobrze go zaplanujcie. Jeżeli chcecie uzyskać kredyt, to już na tym etapie odwiedźcie eksperta finansowego, który Wam policzy zdolność, powie, na jaką kwotę możecie liczyć, ile trwa cała procedura, jak rozłożyć transze, jak to wszystko wygląda. Chodzi o to, żebyście byli spokojni, bezpieczni. Bardzo często już dzisiaj możecie aplikować o kredyt, a korzystać z niego, nie wiem, za pół roku, a macie już ten problem z głowy, wiecie, że na pewno go dostaniecie, tak? Że nie będzie żadnej niespodzianki po drodze. To jest dosyć istotne. Jeżeli macie mieszkanie, które chcecie sprzedać i z tej sprzedaży chcecie sfinansować część budowy, to bardzo częstym rozwiązaniem jest rozwiązanie tego typu, że już dzisiaj sprzedajemy mieszkanie, ale w akcie notarialnym zaznaczamy, że klucze oddamy dopiero po 2, 4, 6 miesiącach, czy tam jakkolwiek się umówicie z kupującymi, dzięki czemu wy mieszkanie sprzedacie, macie środki na wykończenie domu, ale dalej możecie w nim mieszkać. I tu również raczej kierowałbym się pesymizmem niż optymizmem, czyli raczej zakładałbym termin dłuższy niż krótszy, żeby się nie okazało, że na ostatni miesiąc czy na ostatnie 2 miesiące musicie przeprowadzić się do rodziców czy wynajmować jakieś inne mieszkanie. To na pewno nie będzie wygodne dla Was, tak? I dostarczy kupę stresu, bo przecież macie wiele rzeczy do zabrania i tak dalej. Także polecam jednak zrobić to trochę dłużej niż krócej. Jeżeli wiemy już, jaki mamy na to plan finansowy, możemy przygotować działkę, możemy ją ogrodzić, postawić na niej tablicę informacyjną. Nie radzę specjalnie równać terenu z prostej przyczyny i tak wiedzie koparka, która wykopie fundamenty i cały teren Wam rozkopie. Wy łopatą będziecie to robić <laughs> bardzo, bardzo długo, koparce, że zejdzie zdecydowanie szybciej. Tak samo nie radzę podnosić terenu przed rozpoczęciem budowy, bo przecież jeszcze do końca nie wiecie, do jakiego poziomu. Dopiero jak koparka wykopie fundamenty, dom na poziomie 0 będzie stał, dopiero wiemy, ile tak naprawdę tej ziemi potrzebujemy.
Także nie róbcie tego już teraz. Starajcie się przyciągnąć przyłącza, bo to na pewno Wam pomoże. Nawet jeżeli oczywiście da się dom postawić w stanie deweloperskim bez wody, prądu, gazu i tak dalej. Natomiast jeżeli to będzie, to będzie tylko łatwiej, Wam dostarczy zdecydowanie mniej stresu i napięcia. W związku z tym starajcie się jak najszybciej ciągnąć przyłącza, starajcie się teren ogrodzić, żeby był bezpieczny, bo co jest istotne, jeżeli nie zabezpieczycie terenu, a wejdzie na przykład Wam jakieś dziecko na budowie i nie wiem, złamie rękę, to Wy odpowiadacie za teren budowy, że nie był dobrze zabezpieczony, także to też jest bardzo istotna sprawa. Przygotujcie sobie także wjazd na działkę, co istotne, pamiętajcie, że na działkę będą wjeżdżać Wam ciężkie maszyny, betoniarki, koparki. W związku z tym ten wjazd musi być odpowiednio utwardzony, wysypany, nie wiem, kamieniem utwardzony, czy jakimiś płytami, tak żeby rzeczywiście dało się tam dobrze dojechać. Jeżeli macie tam jakieś mniejsze krzaki, drzewka, które i tak chcecie wyciąć, to też możecie to zrobić. I już taki teren powoli przygotowywać, zanim wejdzie ekipa budowlana. Jeżeli teren mamy gotowy i czekamy tylko na ekipę budowlaną, to zamawiamy geodetę, który wyznacza nam dokładnie, ponownie geodeta najpierw robił mapę do celów projektowych, a teraz wyznaczy nam dokładnie miejsce, w którym wasz wymarzony dom będzie stał. I teraz mega istotna sprawa. Kierownik budowy. Nie powiedziałem o tym wcześniej, dlatego że specjalnie chcę podkreślić rolę tego człowieka w całym procesie. Bardzo często zdarza się, że kierownika budowy traktujemy tak po macoszemu, czyli bierzemy takiego, który jest najtańszy i wszystko podbija i to nie jest dobre rozwiązanie. Polecam kierownika budowy, który rzeczywiście będzie z Wami podczas tej budowy. Będzie na nią zaglądał, to on będzie rozmawiał z ekipami budowlanymi, jeżeli będzie widział, że jest coś nie tak, a nie będziecie się wy musieli o to go prosić, bo inaczej rozmawia się budowlańcowi z tobą, zawsze może ci powiedzieć, pani się nie zna, ile pani domów w życiu zbudowała, niż z kierownikiem budowy, który finalnie ma opisać, odebrać dany etap i który jest człowiekiem wykształconym specjalnie w tym kierunku. W związku z tym polecam takiego kierownika budowy, który rzeczywiście przy całym procesie będzie z Wami i nie będzie Wam utrudniał, ale będzie Wam pomagał, będzie Was wspierał z tego względu, że to jest Wasz dom. Jeżeli źle postawicie fundamenty czy ściany, to Wy będziecie mieć później z tym problem, a nie ekipa budowlana czy ktokolwiek inny. W związku z tym bardzo polecam szczególnie skupić się na poszukiwaniach odpowiedniego kierownika budowy. Popytajcie o opinię, porozmawiajcie sobie z każdym i nie kierujcie, nie sugerujcie się ceną, bo budowa domu ma to do siebie, że zaoszczędzone pieniądze tak głupio, czyli właśnie na kierowniku budowym, na dobrej ekipie, na odpowiedniej działce, która ma dobry grunt, potem odbijają się czkawką niestety, tak? Bo to wszystko może podnosić zdecydowanie koszty w późniejszym czasie. Jeżeli to wszystko mamy zrobione i tak naprawdę dom zaczyna się budować, to już planujmy dalsze kroki. Zamawiajmy okna.
Zamawiajmy hydraulika, zamawiajmy firmę elektryczną i tak dalej. Z prostej przyczyny wszyscy mają swoje terminy, tak? To nie jest tak, że my dzisiaj zamówimy hydraulika, on za tydzień przyjedzie. Musimy ustalić z nim pewien harmonogram. Oczywiście nie jesteśmy w stanie się z nim umówić na konkretny dzień, natomiast firmy mają mniej więcej taką listę osób, których domki mają przygotować w danym sezonie i wiedzą, że na przykład będzie to, nie wiem, 20 domów i jeżeli wy będziecie w tej kolejce, no to wiadomo, że nie wiem, w tym czy w tym kwartale jeszcze ten inwestor jest do odwiedzenia i trzeba mu tam odpowiednie instalacje porobić. W związku z tym już te ekipy planujcie sobie z wyprzedzeniem i również ta sama zasada. Pytajcie o opinię, podpisujcie umowy, nie zawsze patrzcie na tą najtańszą cenę, bardziej na opinię, na jakość wykonania i na to, czy będzie odpowiednia umowa. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i to, co powiedziałem, będzie dla Was przydatne. Pamiętajcie, że budowa domu to nie jest prosta sprawa i warto się do niej dobrze przygotować. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, chcielibyście, żebym w następnym odcinku powiedział Wam o czymś innym, porozmawiał z jakimś konkretnym gościem, poruszył jakieś problemy, pytania, to bardzo Was proszę o komentarz, o subskrypcję, o informacje do nas. Chciałbym ten kanał tworzyć razem z Wami, a będę mógł to robić, jeżeli mi pomożecie i będziecie mówić, czego Wam w tym kanale brakuje i czego Wam potrzeba. Trzymajcie się, cześć!